Dobra, siemanko, siemanko. W tym odcinku będę montował filtry wody. Już od długiego czasu chciałem sobie założyć właśnie filtr wody, kupić sobie taki syfon do gazowania wody, pozbyć się plastikowych butelek i to właśnie będę robił dzisiaj. Może się to komuś przydać, może nie. Ja zamówiłem sobie filtry takie. Są to filtry Waterdrop. Zamówiłem je na necie, zapłaciłem 110 euro i do tego co 12 miesięcy w zależności od jakości wody i w zależności od tego, ile tej wody się zużywa, filtry wymienia się między 8 a 16 czy 18 miesięcy, jak dobrze pamiętam, jeszcze sprawdzę i dopiszę Wam tutaj. Tak czy inaczej, ja wybrałem sobie filtry wody z takim dodatkowym kranikiem, więc dlatego jest też taki accessory kit. Jest taka rurka, jest to podstawa kranu. Są akcesoria, mam nadzieję, że nie będę musiał dokupować żadnych jakichś elementów, także zobaczymy, jak to pójdzie. To jest pierwszy etap. Chciałem bardzo. I w końcu się udało. Mogę Ci dać jeszcze jedną tylko. Jeszcze jedną mam tylko.
Jak to masz jeszcze jedno?
Normalnie, Sylwuś, bo ja tutaj prezentację robię.
No pewnie, zaprezentuj mi.
Widzisz? Widzisz, to jest takie trochę skurzone, nie? Mi się wydaje, że to było odpakowywane.
Może stał na displayu ze sklepu.
Może nie wiem. Po prostu taki skurzony.
Dobrze, ale to daj mi, bo mam spleśniałą podłogę. No.
Że jestem busy, kobieta.
O, wiesz co, ja ci mogę powiedzieć, co ja jestem.
No dobra, i o co ci chodzi? Co?
Jak będziesz coś montował, to zrób tam.
No to się otwiera tak. Jest taki nabój. On powinien starczyć na 60 chyba litrów, jak dobrze pamiętam. Tu się podnosi. Wkłada się pyk, pyk. Ja wybrałem ten syfon taki, czy jak to się tam nazywa, do gazowania wody, soda Stream i to jest Crystal 3.0. Ze względu na to, że ma szklane butelki, nie? Do tego dokupiłem jeszcze dwie butelki i mam trzy butelki. Można, no to szkło jest grube, naprawdę, wydaje mi się, że będzie solidne. Bierze się ten gazownik, czy jak to się tam nazywa. Otwiera się, wkłada się butelkę, odkręca się zatyczkę, jep. Zamyka się i naciska się tu u góry, jak jest po prostu gaz, nie? Bam, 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 boom. Także zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Wychodzi na to z tego, co tam mniej więcej przeliczałem, że powinno wyjść to taniej niż kupowanie butelek plastikowych, wody w butelkach plastikowych, także wydaje mi się, że warto przemyśleć, nie?
Pipik, będziemy montowali. Gdzie woda? Zdrowa woda. O, wow. Kłaść to po prostu na ziemi, Sylwia? Kłaść to na ziemi, gdzie ci to położyć? A, już nie wymyślę. Ja mam więcej roboty. Ja cały czas pracuję, kobieta, nie widzisz.
Nie będę robić za ciebie, ty nie robisz. Chyba żart.
To nie widzisz, że jestem techniczny?
Bardzo techniczny jesteś w chuj.
Po prostu trzeba pomiędzy ten wąż wpiąć to w taki sposób. Jep. Będzie proste. Trzeba tylko zakręcić wodę i boom! Muszę po prostu wziąć vice grip. Nie mam takiego klucza akurat na tą przejściówkę. Dałem uszczelniacz, także będzie dobrze. Wszystkie przejściówki pasują, także naprawdę to było stosunkowo proste. Teraz jeden wężyk wychodzi tu, który będzie szedł do filtrów. Drugi wężyk będzie wychodził od filtrów do kranu. I to właściwie tyle, nie? Te filtry na pewno niwelują w 99% chlor, jakieś tam zanieczyszczenia. My tej wody nie mamy takiej złej tutaj. Niektórzy piją tą wodę z kranu, ale w razie czego lepiej mieć te filtry. Wiem, że te filtry nie demineralizują wody, także na tym też mi zależało, bo to później trzeba mieć filtry odwróconej osmozy z dodatkowym mineralizowaniem i tak dalej, także nie chciałem się w to bawić. Nam to w zupełności wystarczy, nie?
To muszę to ogarnąć. A, to się otwiera. To jest takie ełeke. Tutaj jest in. Wciśnijmy to. Weszło. Pokazuje, że jak się wkłada ten wężyk, to ma wejść do tej kreseczki aż tak głęboko, nie? Pyk. I tyle. A te filtry będą tutaj. Chyba wywiercę dziurę. No i słuchajcie, jest jednak naklejka. Można sobie ją przykleić i normalnie sobie wiedzieć, gdzie wiercić, nie? Dobra, dziury porobiłem sobie tu i tu. Dobra, już nie będę brudził. Znalazłem śrubki. Wkręcamy. Wiedziałem w sumie, że można by było go przecież skrócić, nie? Ten pociągnę gdzieś tam u góry. Okej. Tam mam zamiar wywiercić dziurę, tu. I wyjdzie ten kran u góry tutaj, gdzie stoi ten płyn do naczyń, nie? Nie zabiera nam w ogóle miejsca ten filtr, także jest ok. Musi być tak trochę od zlewu oddalony, bo no my mamy za mały zlew. Mamy jakieś takie wyżłobienia, więc nie dałoby rady do roga zlewu tego zamontować, więc musi być tak. Dobra, teraz wezmę tylko śrubkę od dołu, tą szybko złączkę i to właściwie tyle, nie?
I teraz pyk. Pyk. Teraz takie klipy. I później to można te klipy wyciągać w razie czego. Okej. Co?
O Boże.
Sylwia.
W jakim celu tylko bałagan, bałagan.
Chodź zobacz, jaki zrobiłem ci kran dodatkowy.
Nie potrzebuję.
Szybko.
Alan do mnie dzwonił, a ja...
Nie.
O, i na co ten kran? Jak się pomylę i zacznę myć garki? Nie wiem, czy go tam chcę. Biedny pipek. Dobra, bo Alan dzwonił.
Już nie ma wejścia. Wow. Dobra, podokręcam to i mogę włączać wodę. Szokujący moment. Przecież dobra.
Ja nie będę tego sprzątała bałaganu w kuchni.
No właśnie przyszłem.
Zrobiłeś bałagan, mamy cudowną wodę źródlaną, kurwa, ale musisz posprzątać.
Ogarniesz se to jest? Nie, to powkładasz se to, bo ja nie wiem.
No.
Jest.
No.
Ja będę się starał raz w roku wymieniać te filtry. Wydaje mi się, że wcześniej nie, że częściej nie trzeba. Jest na pewno lepszej jakości. Nie muszę kupować butelek plastikowych więcej. I nie trzeba z tym jeździć, oddawać, bo tutaj się płaci kaucję za to, nie? Ja nie wyobrażam sobie, jak ktoś nie oddaje tych butelek, to płaci kosmiczną po prostu cenę za wodę i walić to, nie?
No, zamykasz i to musisz spuścić w dół na to.
Cycnik taki.
Ale, no i teraz musisz, trzymając to, przesunąć ten knefel, no.
No dobra.
I teraz tym tylnym guzikiem u góry nacisnąć na przykład 3 razy z przerwami, no. Tak, znaczy raz.
Tak?
No i jeszcze raz.
Dłużej mam przytrzymać?
No, no.
Tak jak teraz?
No i teraz możesz wyciągnąć i spróbować, jak jest nagazowana, nie?
Ale jak otwieram, tak samo wszystko robisz?
Mhm.
Nie czekasz, jak przestanie, jest te sam?
No, już, nie, nic nie trzeba czekać.
O, wow.
No, spróbuj. Czy dość nagazowana, czy jeszcze?
4 razy zrobię. Nie no, z butelki nie będę piła.
No spróbuj, no przestań, no. No.
Tak, tyle wystarczy, no. Dobra.
Hmm?
No.
Ale mam zrobił.
Inaczej smakuje niż ta z butelki.
Tak?
No.
Cudownie?
Wow, no. Nie spodziewałam się, że takie tam myślałam, że szajs będzie.